Awaryjne rozlewy olejowe. Odcinek drugi. Ile oleju dostało się do rzeki? Ocena wielkości rozlewu nie jest łatwa. Rzadko kiedy można dokładnie ustalić, ile oleju dostało się do środowiska. Sprawca, o ile uda się go zidentyfikować, nie zawsze jest źródłem wiarygodnej informacji. Zdarzają się bowiem sytuacje, gdy świadomie zaniżana jest faktyczna wielkość rozlewu lub, wręcz odwrotnie, podaje się wartość świadomie zawyżoną. Zależy to od tego, czy sprawca boi się kar finansowych za uszkodzenie środowiska, czy też traktuje rozlew jako okazję do zamaskowania kradzieży lub wcześniejszej nieudokumentowanej straty oleju. Dlatego prowadzący działania oczyszczające na wodach powierzchniowych powinni możliwie szybko wyrobić sobie własne zdanie na temat skali rozlewu. Pozwoli to właściwie dobrać rodzaj potrzebnego sprzętu, a także zdecydować o jego rozlokowaniu. Ogląd plamy olejowej prowadzony z samolotu lub wysokich punktów terenowych daje bardzo ogólne pojęcie o sytuacji. Można bowiem jedynie ocenić granice rozpłynięcia się oleju po powierzchni wody, jednak bez możliwości oceny jego ilości. Przykładowo, pokazana na zdjęciu bardzo duża plama olejowa rozciągająca się pomiędzy brzegami rzeki stwarza wrażenie zdarzenia katastrofalnego. Jeśli jednak przyjmiemy, że w zasięgu wzroku obszar skażony ma powierzchnię około dwudziestu hektarów, może to oznaczać, że w wodzie jest kilkaset litrów albo kilkadziesiąt metrów sześciennych oleju. Tak duża różnica w ocenie ilości oleju w wodzie wynika stąd, że bez pomiaru grubości jego warstwy nie można nic więcej powiedzieć. W Polsce najczęściej dochodzi do olejowego skażenia rzek. W tym przypadku ocena skali rozlewu sprowadza się do obliczenia natężenia przepływu oleju Q wyrażonego w metrach sześciennych na godzinę. Obliczenia należy rozpocząć od oceny szerokości B przemieszczającej się plamy olejowej. W początkowej fazie dużego rozlewu jest ona zwykle równa szerokości rzeki. Można ją odczytać z mapy, najlepiej w skali jeden do dziesięciu tysięcy lub jeden do dwudziestu pięciu tysięcy, bądź też używając dalmierza.
Przy braku takiego oprzyrządowania można zastosować metodę polową wykorzystującą zależności geometryczne pomiędzy odcinkami wyznaczonymi przez tyczki. Oznakowanie terenowe wykonane w oparciu o wybrany, charakterystyczny punkt na przeciwległym brzegu oraz wytyczenie dwóch kątów prostych pozwoli na dość dokładne obliczenie szerokości rzeki w badanym przekroju. Drugim parametrem, który trzeba zmierzyć, jest grubość warstwy oleju. Ponieważ rozlew najczęściej składa się z niezliczonej liczby plam, należy dokonać wielu pomiarów w różnych, losowo wybranych miejscach w celu ich uśrednienia. Zwiększa to wiarygodność końcowej oceny skali rozlewu. Zdjęcie pokazuje przykładową plamę olejową. Jej grubość, G duże, można w prosty sposób zmierzyć samodzielnie wykonanym przyrządem pomiarowym. Kolejne zdjęcia pokazują wykorzystanie przezroczystej rurki z tworzyw sztucznych o średnicy wewnętrznej dwadzieścia pięć milimetrów. Należy przygotować szczelny korek umożliwiający łatwe zamknięcie górnego otworu, a całość odpowiednio wyposażyć. Dla dokonania pomiaru grubości warstwy oleju na powierzchni wody rurkę należy zanurzyć jak najgłębiej i w tym położeniu założyć korek. Po krótkim czasie można ją wyciągnąć ponad poziom wody, dbając jednak o to, by dolny otwór pozostał w zanurzeniu. W tym położeniu warstwa oleju jest dobrze widoczna i można ją zmierzyć. Uwaga! Całkowite wyciągnięcie rurki z wody przy niezbyt szczelnym korku, zbyt dużej średnicy rurki i braku wprawy zniweczy pomiar. Bardziej praktycznym rozwiązaniem jest użycie rurki o długości około jednego metra. Wykonanie pomiaru z burty łodzi lub pontonu staje się wtedy łatwe. Opisany przyrząd gwarantuje uzyskanie wiarygodnych wyników pomiaru grubości warstwy oleju na powierzchni wody od około pięciu milimetrów w górę. Gdy grubość warstwy oleju jest mniejsza, warto rozbudować przyrząd o sferyczną część wlotową o średnicy od sześćdziesięciu do stu milimetrów. Dzięki temu grubość filmu olejowego G małe w rurce pomiarowej będzie kilkakrotnie większa od grubości rozlewu G duże. Ułatwi to wykonanie dostatecznie dokładnego odczytu. Znając średnicę części sferycznej D duże w jej wlotowej części, średnicę D małe rurki pomiarowej oraz grubość G małe zatrzymanego w niej oleju, możemy obliczyć rzeczywistą grubość plamy olejowej G duże.
Dla obliczenia godzinowego natężenia przepływu oleju brakuje już tylko prędkości przemieszczania się wody V. Jest ona zwykle silnie zróżnicowana na powierzchni rzeki. Z tego powodu należy wykonać kilka pomiarów w różnych miejscach i uśrednić je. Bardzo pomocnym polowym przyrządem ułatwiającym pomiar jest znacznik wykonany z popularnej plastikowej butelki. Obserwację jej przemieszczania z nurtem rzeki ułatwia pomalowanie ścianek jaskrawym kolorem. Dla ustabilizowania położenia butelki celowe jest odpowiednie napełnienie jej wodą. Po wyznaczeniu odcinka pomiarowego, na przykład dziesięciometrowego, butelkę należy wrzucić do rzeki na możliwie dużą odległość prostopadle do brzegu. Czas przepłynięcia wyznaczonego odcinka pozwala obliczyć prędkość przepływu rzeki V. Po wyznaczeniu szerokości spływającej plamy olejowej oraz zmierzeniu średniej grubości warstwy oleju i prędkości przepływu można obliczyć godzinowe natężenie spływu zanieczyszczeń Q. W następnym odcinku dowiesz się o zmianach właściwości oleju w czasie rozlewu. Zapraszam. Uzupełnij wiedzę, korzystając z naszych filmów.